Hej, cześć, czołem, zagrajmy w Sacred 2 Władca Smoków. No to zaczynamy. Nową postać stwórzmy. Mamy kilka postaci. Serafia, Smoczy Mag,
The magic that runs through my veins.
Inkwizytor,
I am an inquisitor.
Driadę, Wojownik Cienia,
Once, the forests were my home.
Return.
Strażnik Świątyni
I am one of the few temple guardians to
i Wysoką Elfkę.
I have been reading books and listening to
My sobie zagramy Inkwizytorem. Mamy do wyboru dwie kampanie.
I am an inquisitor, one of the high priests of the High Elves, vested with all of the privileges of my rank.
Kampanię Cieni i kampanię Światłości. Oczywiście kampania Cieni to jest zła kampania, Światłości dobra.
I pursue my own goals, independently and freely.
O, przepraszam, stukłem w mikrofon.
The affairs of the lower beings of this world do not concern me.
Mamy kilka bogów. Bóg Lumen, Forens,
Let them call me evil. May they wail and curse me.
Kybe, jakoś tak, Ker, Kuan i Tesla.
They are lacking the mind to understand the true principles of my existence, the unrestricted exercise of the power I am entitled to for the higher good of the Inquisition.
Oczywiście każda postać ma kilka do wyborów bogów. Inkwizytor może tylko z trzech bogów możemy wybrać z Inkwizytorem. Więc ja sobie myślę, że co by tu wziąć? Wezmę sobie boginię Ker. Tutaj mamy trudność srebrny i brąz. Zagram sobie na brązie, bo na srebrnym nie czuję się zbyt mocny. Mamy tryb gry hardcore, to odpada i dotyk eksperta, więc sobie na dotyku eksperta zagramy. Zmieńmy sobie postać na... Jaką by tu możemy nazwę dać? Pomyślmy chwilkę. Poczekajcie. Może sobie damy Krosta, tak jak mamy. Tak jak się kanał nazywa. Tutaj możemy sobie kolor skóry postaci wybrać. A ja sobie ustawię domyślny kolor chochlika. To niech jest w sumie czarny, o. Rozpoczynamy. Coś się chyba ścięło. Mam nadzieję, że nie. Musimy chyba chwilkę poczekać.
The lands of Ancaria have flowed with T-energy since time immemorial. This mysterious power is the root of all life, the source of all magic, the origin of all thought.
Eons passed, and the Seraphim continued to watch over the fate of the world. In their wisdom, the Seraphim chose to share their knowledge, bestowing magical secrets of the energy upon the favored High Elves. But power breeds fear, anger, and jealousy. The perilous energy became the center of all disputes. Finally, a terrible war raged through Ancaria, erasing all order in its wake. An even more advanced High Elven civilization arose from the ashes of the dead, deriving their power from abusing T-energy. The beautiful cities and the people are threatened by the T-energy that has escaped its confines. Hideous mutated creatures now rampage through the lands, destroying everything in their path.
Przepraszam, musiałem ominąć filmik, ponieważ nie wiem czemu, ale się ciął. Mam równo 30 FPS-ów, tak mam nastawione. Więc trudno się mówi. Nigdy w tą grę nie grałem, rzuciłem tylko okiem u kolegi.
The messenger is dead, you say?
Spodobało mi się, no to zakupiłem.
Good work. If
Z tego co widzę, będę chyba musiał napisy włączyć.
we hadn't prevented this sinister scheme from coming to pass, several...
Więc tutaj sobie ominiemy, bo nie mam napisów. Biją nas! Znaczy mnie biją.
My children, think of my...
Dobra, zginęli. Złoto. Napisy sobie później włączę. No i zaczynało się. Zobaczmy, jaka tu duża mapa jest. Nie wiem, czy całą przejdziemy. Ja nawet nie wiem, czy, jakby to powiedzieć, skończymy tą grę. Bo to jest masakra. Może sobie przybliżmy. Pierwsze co, może pójdziemy tutaj. Bo tutaj mamy spisek, to jest zadanie główne. Więc na razie nie. Przejdziemy sobie tutaj. I tu. Dobra. No to mam skrzyneczkę.
Mamy kilka fantów, to zbierzmy sobie wszystko. Później zobaczymy, co tam było. No tu mamy bandytów. Może sobie oddalę jeszcze bardziej.
Come on, cutthroats.
Okej. Coś jest? Nie. Na razie idziemy drogą. Tutaj widzę kogoś. O, następny bandyta. I tu mamy kolejnego. No chodź tu.
To the nether.
Tą postacią będę grał dwuręcznie, co ja mówię, z bronią na dwóch rękach.
Victory.
Pamiętam, jak to się nazywało, zaraz wam powiem. Czekajcie, czekajcie, tutaj gdzieś było to? Tak. Nie. Dwiema broniami, o właśnie, tam mi się przypomniało. To jeszcze pod tabem mamy mapę.
Come on, defend your victory.
Okej, wygraliśmy. Chodźmy tutaj.
To the netherworld with you. The end of you.
Zbierzmy się wszystko. Może czymś, powiedzmy, jakimś, no tak się leczy, okej. Taki skrót do zbierania przedmiotów, żeby nie musiał tutaj naciskać ciągle.
The Inquisition is victorious.
Mankiety. Dobra. Dojdziemy sobie tutaj do tego obelisku, wytłumaczę wam, co on robi i skończymy. Może tutaj jakoś coś jest? Zobaczymy. Nie ma, ale tędy sobie wyjdziemy. Bo czemu by nie? A gdzie ty idziesz? Tu masz iść. A tu mamy bandytę, tak? Tak. Sobie go od razu rozwalimy. Nic nie wypadło. Szkoda. Tutaj, nawet tu mamy monolit wskrzeszenia. Kiedy umrzemy, pojawimy się tutaj. Kiedy zaczynamy nową grę, również się pojawiamy obok tego monolitu. Trochę no denerwujące, bo wtedy potwory wszystko się odradza. Ale okej. O, coś wypadło? Jakiś nóż. A poza tym może sobie sprawdzić. O, tu mamy kolejny.
Zginęła, dobra. Otwórzmy sobie plecak. Zobaczmy, co tu mamy. Knący? Tak, nóż do rzucania gniewu. To jest druga broń. Nie można chyba, no nie mogę mieć dwóch? Nie. A który jest lepszy? A nie, to jest do rzucania, to nie chcę. Co mamy? Ja wam wytłumaczę. To było... Sztuki walki to były. Mamy kilka sztuk walki w każdej postaci. Tutaj jest potworna inkwizycja, przebiegła wyższość, niegodziwe zaświaty. No i tu mamy kombinacje, które możemy łączyć. I każdy sztuka walki jeszcze się może dzielić na specjalne umiejętności poprzednich umiejętności. No nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale to jeszcze dojdziemy później. Co mamy? Bezlitosny okaleczenie, do tego używamy. Oczyszczająca chłosta. To mamy odwrócenie polaryzacji. A tu mamy piorun łańcuchowy. To sobie założymy. Ok. No więc tak, tutaj zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dzięki, do usłyszenia.